Dzień dobry moi drodzy, witajcie. Dzisiaj przejdziemy się, jak widzicie, amerykańską klasyfikacją pięć trzy i tym razem również, jak zauważyliście prawdopodobnie, nie jest oddział dwuosobowy, a tym razem czteroosobowy. I ze mną tutaj są trzy osoby. Pierwsza to jest Koteł.
No witam. Sorry ci umieram.
Dobra, to zajebisty początek. Następnie jest Phantom
Prywiet.
i Sinister.
Siemano.
No, my zaraz przejdziemy na pole bitwy, ale najpierw tutaj wam opiszę całą tutaj linię, jaką mam, a zarazem alternatywy, jakie mogą się tutaj do niej pojawić. No dobrze, moi drodzy, a więc teraz przeanalizujemy sobie ten line-up i zaczniemy od M trzydzieści sześć G M C Jackson czy Slugger. Obie nazwy są dla tego niszczyciela czołgów poprawne. Jest to pojazd na podwoziu Shermana, czyli pancerzem niestety nie grzeszy, bo pięćdziesiąt milimetrów, tu ma trzydzieści osiem, jarzmo ma siedemdziesiąt sześć, tutaj pięćdziesiąt się przebije, w jarzmo też może, przede wszystkim w te boki wieży. Ogólnie to jest papierowy niszczyciel, działo pancera czterysta siedemdziesiąt pięć przez niego będzie bez problemu się przebijało, plus jeszcze nie ma, e, osłony na dachu, więc byle karabin też się przez niego, e, przebije. Boków również niestety nie posiada. Ma całkiem ok mobilność, czterdzieści na godzinę mniej więcej jeździ, e, jest w miarę szybki, ma wieżę, dziewięćdziesiątka to jest główne uzbrojenie, czyli sto siedemdziesiąt milimetrów przebicia. Jak na pięć trzy jest to dobra armata, w razie czego są pociski podkalibrowe o przebiciu dwustu osiemdziesięciu milimetrów, czyli z pojazdami powiedzmy do pięć siedem bez problemu sobie radzi. Na sześć zero sześć trzy są pojazdy pokroju jak Pantery, Ferdynanda czy Tygrysa dwa P, które stanowią dla niego poważny problem. Kolejny pojazd jaki mamy to jest M cztery A trzy E dwa Jumbo, czyli coś na zasadzie przeciwieństwa Tygrysa, mianowicie znacznie ciężej opancerzony, ale z słabszą siłą ognia. Pancerz czołowy, no to tutaj akurat na przekładni jest sto czternaście, sto trzydzieści dziewięć milimetrów, to miejsce jest w większości nieprzebijane. Przednia płyta jest podwójna, tu jest trzydzieści osiem milimetrów, za nią znajduje się sześćdziesiąt trzy i pół milimetra, czyli to nam daje wartość stu milimetrów. Jarzmo ma sto siedemdziesiąt siedem milimetrów, boki wieży mają sto pięćdziesiąt dwa milimetry, tył również sto pięćdziesiąt dwa, bok kadłuba ma siedemdziesiąt sześć, jedynie tu są słabe miejsca. Ten pojazd głównie walczy naprzód, musi jedynie chować karabin maszynowy. Mniej więcej jest, y, groźny dla Tygrysa i Pantery, bo Pantera może się przez niego przebić, Tygrys ma większe problemy, musi celować w karabin maszynowy. Ma działo siedemdziesięciopięciomilimetrowe, więc sto milimetrów przebicia. Często musi używać na Panterę czy Tygrysa pocisków podkalibrowych, również na I S A, w szczególności musi on unikać sto dwudziestki dwójki. Trzeci pojazd tutaj na naszym zestawie to jest M cztery A dwa siedemdziesiąt sześć W, czyli po prostu Sherman M cztery A dwa w wersji late, e, z działem siedemdziesięciosześciomilimetrowym.
Pancerz sześćdziesiąt trzy milimetry, czyli siedemdziesiątka piątka wystarczy z Panzer cztery, by się przez niego przebić. Wieża no ma osiemdziesiąt osiem milimetrów, głównie chodzi o przód wieży, nie jest taki szałowy. Boki mamy sześćdziesiąt trzy i pięć dziesiątych milimetra, siedemdziesiątka szóstka, mamy tutaj przebicie sto czterdzieści sześć milimetrów, niestety brak pocisków podkalibrowych. No i ostatni z czołgów tutaj na naszej liście to jest M czterdzieści dwa Duster, jedno z najgorszych dział przeciwlotniczych, nie posiadające w ogóle pancerza. Załoga tutaj jest całkowicie odkryta, więc można go pozbawić, e, całkowicie uzbrojenia ze zwykłego karabinu maszynowego, z czego ma jeszcze magazyn amunicyjny umieszczony na zewnątrz, więc jest duża szansa, że ten pojazd wybuchnie. Jedyna zaleta, jeśli z tych czterdziestek trafimy w samolot, możemy od razu urwać mu skrzydło lub inne elementy. A samolot, który tutaj sobie wybrałem, to jest P pięćdziesiąt jeden D trzydzieści Mustang. Nie jest niestety wymaksowany, ale najważniejsze rzeczy posiada, czyli dwie bomby tysiąc L B, czyli mniej więcej czterysta pięćdziesiąt cztery kilogramy. Jest to bardzo dobra alternatywa, jeśli chcemy jednocześnie zbombardować jeden czołg i jednocześnie od razu dominować w powietrzu. Jest to szybki samolot, w miarę zwrotny, posiadający odpowiednią siłę ognia, bo sześć karabinów maszynowych Browning umieszczonych na skrzydłach. Poza tymi pojazdami alternatywnie co możemy sobie wziąć do tego zestawu? W zasadzie to z czołgów mamy tylko dwa do wyboru, M cztery A jeden siedemdziesiąt sześć W, który jest zbliżony do M cztery A dwa, ma tylko trochę gorszy kadłub. Częściej ten kadłub potrafi rykoszetować, bo jest pod większym kątem, ale w niektórych miejscach jest znacznie słabszy niż M cztery A dwa. I jeszcze M sześć A jeden, który no ma przód osiemdziesiąt milimetrów, kadłuba wieży sto milimetrów, więc efektywna odporność jest porównywalna z M cztery A dwa tak naprawdę. Działo ma też dalej to samo siedemdziesięciosześciomilimetrowe, wolniej niestety jeździ, bo jest znacznie cięższy i ma jeszcze trzydziestkę siódemkę dodatkowo. Z dział przeciwlotniczych, no to mamy do wyboru jeszcze M dziewiętnaście, to jest dosłownie tym samym co Duster, e, tylko inaczej wieża jest ulokowana, ale uzbrojenie jest całkowicie to samo, penetracja ta sama. A jeszcze jeśli chcemy coś bardziej efektywnego do zestrzeliwania samolotów, to jest M szesnaście. Jest tutaj większa szansa na trafianie, różnica taka, że M dziewiętnaście i Duster mogą zniszczyć od boku Panterę czy Tygrysa. A z pojazdów premium jedynie co możemy tutaj do tego line-upu sobie dorzucić, no to jest tak naprawdę Cobra King, czyli kolejny Jumbo, który jest na klasyfikacji pięć trzy. A co do samolotów, to w dużym skrócie powiem, bo jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Amerykan ma do wyboru tyle samolotów. Są samoloty lepsze, są samoloty gorsze, jak na przykład Twin Mustang ma całkiem spoko podwieszki, P trzydzieści osiem również dysponują, y, podwieszkami różnego typu, ale najbardziej takie, co ja preferuję, to na początek jest właśnie ten Mustang. Możecie też sobie zainwestować w tego wcześniejszego Mustanga, tylko że on trochę dłużej się kręci, jeśli chodzi o walkę powietrzną. E, Potem z polecanych to jest raczej Thunderbolt. Thunderbolt przeważnie ma trzy podwieszki, w zasadzie dwie, bo tak zrzuca. E, Kolejne z samolotów, które są warte uwagi, to są Korsary mamy też sporo ich tutaj do wyboru. E, następnie mamy Hellcaty, mimo że tak naprawdę będą przestarzałe na tej klasyfikacji, jak już zawyży nas i spotkamy jakieś jedne z najlepszych tłokowców, to dalej jesteśmy w stanie coś nimi zrobić. I z cięższych samolotów to tu mamy na przykład Czarną Wdowę czy też A dwadzieścia sześć. Nie polecam na tę klasyfikację brać P B J czy też S B dwa C, no bo to są zbyt duże samoloty i jednocześnie zbyt przestarzałe. Samolotów premiowych tutaj mamy do wyboru naprawdę bardzo mało, bo jest na przykład Mustang z zestawu, który jest na cztery trzy, czy też B T D Destroyer, który jest, y, bardzo zbliżony do S B dwa C. Różnica, że może nosić trochę więcej bomb i no jest po prostu trochę szybszy. Rzuciło sześć zero. Jakie rozkazy?
Jedziemy na C.
A Phantom decyduje.
Nie. Nie, raczej chyba będzie C B, to okolice, żeby jechać.
No to precyzyjniej.
Cały ten obszar <laughs> do zajęcia, pół mapy, o.
A gdzie najpierw?
Na C.
Na B.
No to pomiędzy.
Nie no, raczej na B. Zgaduję, że tu sporo wrogów się pojawi to. Dobra, już są na B. Super.
Artyleria na B? Skąd?
Okej, skąd? Aha, z kościoła.
No coś tak czułem, że już na kościele coś może być. Nawet widzę te osiem piątkę chyba.
A już chciałem do, właśnie dostrzelać do tego teciaka.
Znaczy musiałem sprecyzować, czy to jest kadłub, czy to jest si-, znaczy, czy to jest pod wieżą, czy to będzie tył jego. No tak sobie stanął. Ale niestety te ciaki mają znacznie lepszą mobilność w trudnym terenie niż Shermany. Przede wszystkim te Shermany.
Dobra, wodzu, żyję.
osiem piątka przede mną. Widzisz ją, Sinister, dobrze.
Coś...
Tu.
Widzę, widzę, ale do, strzela do mnie? Do mnie jeszcze strzela Avenger chyba. Y, Na B jest.
E, na, na B zjechał jeszcze Su osiem pięć, coś podobnego.
Y, Teciak jakiś jedzie jeszcze. Pil, patrzę, patrzę. Zdejmę go zaraz. Dobra.
Widziałem. Widziałem go, ale już jego śmierć.
Y, C nam wyczyścili. Mogą tu ob- objechać nas zaraz.
Jest, widzę, Challenger. Koty, uważaj.
Okej, już podjechali.
Challenger zdjęty.
Dobra, pięć, osiem, piątka.
Bomby!
Jakby jeszcze wrócili.
Dobra, nikogo nie trafiły na szczęście. Ej, plecy!
Gdzie pan respie?
Uważajcie na plecy!
Widzę.
Coś do mnie strzeliło, tylko nie wiem skąd.
O serio?
Chyba coś spod C. A nie, y, za kościołem.
Samolot na mnie się rzucił. Coś po y, zemstę przyleciał.
Dobra, Teciak jest cały czas na plecach.
E, to nie, to niemiecki, nie, to ruskie.
Ruskie Brytole, Japończycy i Francuzi. Sinistra nam zdjęli.
Nie, to ruskie latają.
Y, K W dwa y, na przesmyku. A, y, ktoś go już y, obija.
Okej, zaznaczony na mapie. Ja proponuję pojechać w to miejsce, koteł, trochę będzie tam bezpieczniej. Tylko trzeba uważać na...
Ja się boję pleców.
Nie, zdjęli już tego teciaka.
Pod C teraz mogą wyjeżdżać. Spod C teraz mogą wyjeżdżać, bo nikogo nie mamy na C w ogóle.
Uuu, właśnie, propos pleców! Udało mi się Arla zdjąć w ostatniej sekundzie.
Mówiłem, że pleców się boję.
Dobrze, że tam się gapiłem.
Artyleria ze mną wpada? Tak.
Jeszcze coś jest na plecach, bo na spawnie
Ktoś tam strzela, wodzu, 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 przed siebie się patrzy.
Eee,
Przed siebie się patrzy.
ty wieżę daj na tył, bo ta górka mi się nie podoba. A tak, tutaj jest chyba... Znaczy, ten, nie tu zaznaczyłem, ale gdzieś w tamtej okolicy. P T...
O, dostałem w tył wieży.
O tym mówiłem. Przed nami Teciak.
Poczekaj, muszę się schować.
Okej, rozbrojony.
Nawet nie wiem skąd dostałem, ale okej.
Dobra, zdjęty. Lewo czyste. Nie, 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 chyba. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest coś. Na górze. Nie wiem, czy ryzykować wyjazd.
Dobra, zniszczony.
Ty nie wyjeżdżaj, koteł, nie musisz. Nieprzyjaciel w tamtej okolicy. Trochę za daleko zaznaczyłem, bardziej tu.
B.
Za tą górką.
Widzę, że coś jest za górką. Zajmij się tym, ja pojadę B ogarnę.
Widzę samolot.
Y, w jednym miejscu, w tym miejscu jeszcze y, nieprzyjaciel.
E, na B puszczam
Y, Teciak jest w tym
Szturmowy?
artę.
miejscu. Teciak w tym miejscu.
Okej,
Uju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 j, sto dwadzieścia dwa.
uwaga! Dobra.
Dobra, sto dwadzieścia dwa rozbrojona. Szybciej, ładuj.
A, z prawej. I typ zginął oczywiście.
O ja pierdzielę, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dwóch mnie atakuje. Osiem piątka i coś chyba francuskiego.
Dwa zrzuty. Wzywaj.
Tu, w te okolice.
Dobra.
Nie, to jest stary T trzy cztery. Nie trafiłem.
I, i upuścił bombę.
Mają samoloty?
Albo dostał.
Kuźwa, ciężko jest tak trafić. Ale już mi go ktoś zdjął, więc jest git.
Tam tam są jakieś samoloty w powietrzu.
To jest jeden szturmowy. Puścił bombę na okolice B.
A coś jest wysoko bardzo.
No coś tam go posmyrałem, ale...
Kurde, ładuj!
Na strefie coś jest. Dobra, nie żyje.
Johnny, ładuj to!
Dobra.
Na lotnisko chyba wrócił, bo jeszcze gdzieś lata.
Ja tu się jakoś chwilowo bronię.
Tutaj przede mną jest.
Nie, chyba na lotnisko.
Jest przede mną, bo widzę go, wiesz?
A.
To jest... To jest Jer.
A. No tak.
What? Jeszcze I S dwa wyjechał kolejny. Dobra, skoro ta maszyna zrobiła swoje, wezmę chyba... Nie mam kamuflażu. Yy, dziewięćdziesiątkę na górkę spróbuję pojechać. Tam, gdzie stałem, w tamtym kierunku kieruje się I S dwa yy, zwykły.
Widzę I S A dwa. Będzie z pełną prędkością, to nie będzie łatwy cel do trafienia.
Jadą.
Ale mam tu wolne przeładowanie.
Najgorzej, że nade mną latają samoloty i to trochę czuję się niebezpiecznie w tym Jacksonie.
Mamy b- za dziewiątkę mocno, to poradzi zaraz.
Okej. Już jeden się pali. I spadł.
Jedno działo mniej.
Nie, Tornado to jeden z fajniejszych samolotów.
Dobra, został, został im jeszcze jeden samolot.
No lata nade mną. To jest P trzydzieści dziewięć?
Serio? Nie.
Tak.
Lol.
Okej.
No i...
I to jeszcze ten premiowy chyba.
No, ten francuski.
No francuski, najgorzej, że ter... Serio, Daszek mi...
Ile?
Gdzie on mi przywalił? Ja pierdzielę w taki róg. A Pantera co? A, Pantery już tam nie ma.
Dobra, gdzie mam szukać wrogów?
Ten przesmyk zobacz.
Yy, na A jest, ale...
Coś już jest.
Dobra, zabezpiecz ten przesmyk. To ja w takim razie pojadę zabezpieczyć A.
Chodzi ci o to pomiędzy B a C?
Jumbosem.
Tak, tak, tak.
No i wygrana.
Dobra, fajna runda, nice. G G.
Zastanawiam się, gdzie tu pojechać, bo nie dojedziemy na górkę, jesteśmy za wolni. Oni mają łatwiejszy przejazd do tego wału.
A ty Phantom co?
Ja bym tu spróbował pojechać. Zabezpieczymy ten teren i jak oni będą chcieli podjechać pod ten wjazd, my go zablokujemy.
Dobrze, no.
Coś tu stoi.
Pantera, mówię.
Nie, ruskie.
Nie, Petek.
Ruskie.
Niemal działa.
Próbuję go złapać.
Nie ma wstecznego też, więc...
Najgorzej, że zaczął się zadymiać, więc...
Ale to tylko przez chwilę.
Okej, jest o tyle niedobrze, że zajęli A, czyli będzie...
Tam jest jak Pantera.
Ja tutaj na dół spróbuję jakoś zjechać. Nie wiem, czy...
To ładuj tam na dół zjeżdżanie, bo tam jest dużo wrogów, tak.
Dlatego ja tutaj na razie w ten teren chcę. Ładnie, Pantera poszła.
Okej.
Ja tu pilnuję pleców jak coś.
E, coś z tyłu wyszło. A. Dobra.
Kuźwa, nie mam depresji. Najgorzej, że tu mam wro... E, nie tu. Tu na dole jest wróg.
Mhm. No tam Marko posłałem.
Eee, kto tu się wychyla za mną? Kotew, nie wychylaj się.
A czemu Pumy mnie... Poczekaj, bo mnie Puma przebiła na górce siedzi.
Na strefie?
Tak, na strefie Puma siedzi, mi się przebiła jakimś cudem.
Na dole mam bulldoga, więc jadę sobie. Jak tu bulldoga zaatakować? O, fuck, cofam się, dostałem od czołgu. Jadą. Tam jedzie je chyba z dwóch typa.
Tutaj mam jak panterę.
Skąd?
Grys?
Aha, na górce stoi i go kurde nawet nie widać. Przez dach mi się przebił. Zjechał na dół tam. Uważaj, koteł, tygrysa tam będziesz miał. Dobra, to wezmę Mustanga.
Dostał w lufę i rikoszet.
Na start już mogę Mustanga, ja pierdzielę. Mam jeden zrzut bomb.
To tu masz gdzieś panterę. Nie tam gdzie ja znaczy, tylko tu. O.
<laughs> Okej. Czyli po tamtej stronie.
Jadę od pleców.
To muszę skręcić. A shit, wrogi samolot.
No to priorytet to już ty masz własne. Pantera zginęła tutaj.
Gdzie jest ten samolot?
Na niebie dopiero, nad, nad wami już. Nad mapą czołgową dokładniej, wysoko leci.
Czy ja go nie widzę, kurde.
osiemset metrów. Yy... Sztukas.
Jest tu.
A, tu nie ma się czego bać.
Nie ma.
Tonówki się nie ma czego bać?
Nie powiedziałbym.
Ale mówię o nasze życie. O nasze życie.
Ja bym się bał, bo się pewnie oberwałem.
I pilot nieprzytomny.
Ja już go atakowałem, tylko musiałeś mi go ukraść.
Dobra, ja dwa czołgi rozwalę prawdopodobnie, no chyba że się ruszą.
Jedź, Sherman, jedź.
Dobra, tutaj widzę czołg, zaatakuję go. A nie, tu są dwa czołgi, to je zaatakuję.
Ja zrzucam, ja zrzuciłem bomby.
A to nie na te, kurde, yy,
Aha.
Okej, widzę coś, bo
Sinister. Zła informacja, nie na te czołgi zrzuciłeś, co ja chciałem zrzucić.
A w ogóle mam zapalnik uderzeniowy, zresetowało mi, zajebiście.
Kurde, ja muszę przez to nawrotkę robić, bo dwa obok siebie idealnie jeszcze stoją. No nie, odjeżdżają. Przez tę złą informację Sinister były dw- dwa czołgi zniszczone. A i są i tak dwa.
Mam dwa.
Ja zaznaczam zazwyczaj tym znacznikiem. Dobra, wracam po bomby. Eee, uwaga, w powietrzu kolejny samolot widzę.
Kolejna rada. Uwaga, typowe Niemcy.
A to nie cały czas jedno i to samo?
Nie wydaje mi się.
No jak patrzę, to widzę cały czas jeden samolot w powietrzu.
Nie wiem, coś lata, tak? Co? Nie wiem.
na pewno będzie Arado i jeszcze... Nie, chyba tylko Arado zostało.
Latało Arado i Ishak latał, ale Ishaka jest... No Arado też.
Aha.
Pan, pan pomóż mi, gąska zniszczona.
No jestem, jestem cały czas.
Taka.
Dobra. Podajcie zrzut.
Zaraz się doczołgam.
Masz tam ich na...
Działo zniszczone, dobra. Obezwładniony.
Widzę y, Sinister.
No nie przybity.
Potrzebujesz tu zrzutu?
Nieważne. No, chyba
Nie.
Nie, nie trzeba.
już. Możesz zobaczyć, czy przede mną czegoś nie ma WODZU.
Na S U zrzuciłem.
Czekaj, pojadę pierwszy.
Jedzie coś, tygrys, tygrys jest w środku, uważaj.
Mhm.
Okej, niech wyjedzie, muszę się ustawić. Weź się trochę cofnij.
Dobra, szybka nawrotka, to może wróbla uda mi się rozwalić.
Jedzie. Gąś, gąs, gąsienica.
Nie wiem, czego P B Y właśnie nie zbombardował.
Dobra, ja sobie go zaznaczyłem. A, wow.
Dobra, lufa poszła, możesz strzelać.
Ok.
Trafienie krytyczne w garnek, ładuje A P C R A.
Dobra, mam chwilę czasu.
Ej, wodzu, tu czołg leży wywrócony.
Zniszczony.
Serio?
Nie, ja zostałem.
Hetzera wywróciłem?
Nie, nie ty, ale ktoś na pewno.
Może P B cztery Y. Eee, tu czołg.
Mam coś wywrócone, poczekaj, chcę to zabić.
To jest pelota. Pelota do ciebie jedzie. To pelotę ja mogę...
A tu Hetzer!
No to mówiłem, Hetzera wywróciłem. Pelota rozwalona. Eee, shit, zostałem zestrzelony. Tu kolejny czołg. Zgaś się, please.
Już ci zaraz kot-, kotew pomożemy, tylko strefę przejmiemy.
Nie, spokojnie, serio.
Kuźwa. Jestem zestrzelony, klapy mi się spaliły. A raczej lotki od klap. Tam po prostu linki. O, linki to były.
Linki. Ile jest samolotów w powietrzu?
On mnie tu nie roz... Pantera, dobra, chyba zginę.
Dwa przynajmniej.
To się nie opłaca respić chyba.
Znaczy jest taczka. Taczka jest bardzo groźna. To jest jeszcze ta wersja C.
C trzy?
Mhm.
Ktoś chce płacić?
Trafiłem...
Ktoś chce płacić trzydzieści cztery tysiące kosztu naprawy?
Um, well, są ludzie, którzy grają B siedemnaście, znaczy B dwadzieścia dziewięć, mnóstwo gier. O kurde!
Tak, wodzu.
Na ślepo w garnek dostał! Nie wiedziałem, że tam stoi.
W ogóle ten, tak Panterę rozwaliłem, że trafiłem w te, tą, ten pancerz, co jest nad gąskami, ten taki, co ma tam z sześćdziesiąt milimetrów.
Mhm.
Ładnie weszło, tak pod kątem nawet.
Chyba tutaj coś się znajduje.
No tam jest ta pelota rosyjska.
Już nie ma.
Jednego samolotu nie ma. Jeszcze coś zostało. Pelota.
Wiktory.
Jeden samolot w powietrzu, wodzu, by chciał się nim zająć.
Mm, z tego Boforsa to, to chyba go nie zestrzelę. To jest foka z tonówką?
No nie jest to proste. Nie wiem, co to jest.
Nie, Messerschmitt.
Tylko tyle, że strzela.
Dobra, obawiam się przodu, ale...
No tu musimy uważać. Tu mogą być z dwóch stron właśnie.
E, chyba... Nie, z drugiej strony za budynkami będzie.
Tutaj wyjadę pierwszy.
Przegrzały mi się lufy.
E, a nie, z górki.
Coś y, z lewej. Z górka?
Nie wiem, czy daleko trafiam, czy blisko.
A widzę, widzę kawałek wieży.
Czemu mi się automatycznie poprawia znowu sterowanie, jak mam na strzelcu?
O.
Boże. Muszę to wyłączyć. Już to się już wyłączyło znowu, kurwa.
Aha, przekłanie od Pantery.
Pierdolone G dwa.
Przydałyby się pociski wybuchowe w tych pelotach.
Ten... Ten I S dwa dalej patrzy pod tym B. Jak coś, tam Phantom nie wyjeżdżaj.
No ja się raczej cofnę, bo coś za mną słyszę.
I jeszcze E B R y, skautuje gdzieś stąd chyba. Bo strzeliłem w, w wieżę.
Dobra.
Kurde, ten Messerschmitt tak dziwnie podszedł.
Okej, coś odbiłem.
No chyba pojadę na czołgi, bo tego nie jestem w stanie zestrzelić.
E, tam jest cel. Chyba Waffentrager.
To jest groźne.
Dobra, mam coś przy sobie.
Mniej więcej gdzie? Po drugiej stronie?
Tam.
Tak, po drugiej stronie budynku I S z czterdziestego czwartego.
Jedynie co mogę, to go rozbroić.
Okej, nie przebił mnie. Nie ma lufy.
Suń się, suń się. Trafienie krytyczne, ładowniczy poszedł.
A on tutaj jest!
Aha, dobra, do ściany mnie przycisnął. Nie ruszę się.
Nie żyje?
Jeszcze coś dalej jest.
Tutaj gdzieś było zaznaczone chyba.
Możliwe, że ten E B R.
E, z B dostaję.
Wiem, widzę.
Z B albo...
A!
Pantera!
Nie!
Kurde, samolot!
Pantera.
Dobra, Messerschmitt się rozbił.
Działo nowy i ładowniczy.
Gdzie ta pantera?
Dobra, gaszę się.
Wycofuję się.
Ja nie mam silnika.
Coś jeszcze? Strzela coś za mnie, do mnie z górki jeszcze coś.
Ja spróbuję tę panterę jakoś objechać od boku.
Może być jasno.
Aha, dobra, widzę. Tam jest.
Waffentrager na górce.
Kurde, mam czołgi dookoła siebie. O Jezu! Dobra, jednego przeciwnika zdjąłem.
Kurde, za
Jedź, Duster, jedź, w tobie nadzieja. Gdzie panta?
Anton, co masz?
Nie widzę tu. Jest pantera.
Tam coś jest.
Kurde, nie przebiłem boku Pantery.
No bo za daleko może być.
E, pięćdziesiąt max metrów od boku.
Mhm. Okej.
Najgorzej, że zaraz mnie samolot chyba rozwali.
No. Bo nie, właśnie Phantom dostał dostawę. Ma jeszcze trzy dostawy ten trzy.
Okej, przebiłem się przez dziurę w Panterze, zajęła się mną, assisted bite.
Dobra, foczkę rozwaliłem.
Dwa. Zresztą nie mam silnika, wodów nie wiem skąd, więc...
Gdzie ta Pantera? A, tu stoi. Dobra, rozwalona, spadam.
Nie, nie dostaję z lewej, nie wiem skąd.
Z lew...
A tam jest daleko na górce.
Co?
A tam!
Widzę, tam siedzi.
A, to mnie tu widzi, okej. Dobra, wiesz.
Samolot, chyba?
Ciekawe, co to jest.
A. I poszła bomba.
To nawet nie było blisko mnie.
Kuźwa, ja tym Dusterem... Ja tym Dusterem jeszcze żyję, co tu się dzieje? Halo? To je niemożliwe. Gdzie te samoloty?
Gdzieś w powietrzu. Może kto ma wolną wieżę.
Się skupiam na samolotach teraz. Y, Bombka poleciała.
Nie, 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 nie. Kurde! Wybuchła na dachu i mnie zabiła. A więc, moi drodzy, tak się prezentuje oto zestaw pięć trzy, jak było widać. Niektórymi pojazdami szło naprawdę rewelacyjnie, chyba najbardziej co tutaj się wyróżniało to M cztery A dwa, który robił swoją robotę, siedem sześć tutaj sprawuje się dobrze, jeśli ta klasyfikacja nie trafi na poziom sześć trzy, tylko sześć zero na przykład. Działo daje sobie radę. W przypadku M trzydzieści sześć również jest to efektywne, jedynie Jumbosem mi cały czas nie wychodziło, co wyjazd kończył się tym, że obrywałem od boku czy też od góry, kiedy przeciwnik miał nade mną przewagę. Dusterem jako pelota nie bardzo mi wyszło, ale udało mi się zapolować na jakiś czołg. A co do Mustanga, również pokazał swoje wartości jako jednocześnie dobry samolot do likwidowania czołgów, jednocześnie do polowania na samoloty. Jak materiał Wam się podobał, no to zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek. Zachęcam do komentowania i dajcie swoje propozycje na klasyfikację w postaci samego B R u albo wszystkich pojazdów. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Na razie.